No kurde, powiem wam, że tego to się nie spodziewałem. Powiedzenie, że piekło zamarzło, to jest tak jakby nie powiedzieć nic. Tomasz Kamel, były mąż, partner mojej znajomej, Kasi Niezgody. Pa, pan Kamel, którego nie znam osobiście, ale każdy wie, że to jest pisior taki, że szkoda gadać. Oficjalnie nie tylko popierał Dudę czy Nawrockiego, ale także w każdym materiale potrafi znaleźć coś przeciwko Tuskowi. Tym razem na antenie kanału Zero, należącego do największego suportera PiSu, pana Stanowskiego, powiedział, że afera K P O to w sumie to nawet nie jest jakaś aferka. Serio, nie wierzycie, że Kamel to powiedział? To posłuchajcie.
Niecałe pół procenta. Tyle pieniędzy z K P O zostało przeznaczone dla branży hotelarsko-gastronomicznej. I z tego pół procenta, ułamek procenta, okazał się tymi nagłaśnianymi jachtami i solariami przy pizzeriach. Zdecydowana, jeszcze raz powtórzę, zdecydowana większość środków poszła do dotkniętych przez epidemię firm.
No właśnie. I teraz o co może chodzić? Czyżby Kamel zrewidował swoje poglądy i doszedł do wniosku, że jednak ten Tusk nie jest taki zły? No nie. Nie wierzę w taką metamorfozę, więc powodów może być wiele, ale też mogą być na przykład takie powody. Po pierwsze, albo Kamel, albo ktoś z jego otoczenia jest umoczony po prostu w aferę jachtową w K P O, no i w ten sposób Kamel mówi, ale dobra, jak wyjdzie, że ja tam coś mieszałem, to powiemy, że to kurde gówno nie afera, to tylko pół procenta z pół procenta. Może być też tak, że Tomasz Kamel szykuje się do pracy w T V N-ie. No i dostał prikaz z T V N-u, słuchaj, albo zmień trochę swoją narrację, albo w życiu tu nie przyjdziesz. No i Kamel, jak typowy koniunkturalista, dzisiaj będzie chwalił Tuska, bo wie, że jutro pójdzie albo do T V N-u, albo do T V P, a w innym wypadku nikt w innej stacji niż Kanał Zero nie będzie chciał, no jeszcze sorry, jeszcze jest Republika, ale to już by było całkowite zeszmacenie w miarę dobrego dziennikarza, jakim Kamel jest. Więc sądzę, że do Republiki to nie chce pójść, a w T V P albo w T V N-ie mu powiedzieli, zmień narrację, to pomyślimy.